Witajcie, kochani. Często słyszymy nadal w przestrzeni naszego życia tutaj, gdzie był Bóg, jak Bóg może dopuścić do cierpienia, udręki, wojen. Ja już kiedyś robiłam o tym nagranie. Zawsze warto wejść w ciszę wewnętrzną i przypomnieć sobie, kim jestem. Ten główny cel naszego tutaj zejścia, przypomnienie sobie, kim jesteśmy i życie według ducha, którym jestem. W pełnym zrozumieniu, że wszystko, co się wydarza w moim życiu, mówili o tym wielcy nauczyciele, jest konsekwencją moich przekonań. I Bóg nie jest gdzieś tam, tylko każdy z nas nim jest. I wtedy powinniśmy zadać sobie pytanie, gdzie byłem, kim jestem, że doświadczam danego wydarzenia. Nie, gdzie jest Bóg, albo nie ma Ciebie, Boże, albo gdybyś był, to byś tu nas nie krzywdził. Ty jako ojciec powinieneś nas kochać. Czy rolą najwyższej mądrości jest sprzątać spod naszych stóp konsekwencje naszych działań? Czy też pozwolić nam zobaczyć, co stworzyliśmy, co mamy w wewnętrznej prawdzie, co powołaliśmy do życia jako ten projektor, który robi rzut na ekran. Jeżeli ktoś tego nie rozumie, tylko ciągle powtarza taką prawdę, oznacza, że nie wyszedł z nauki trzech podstawowych czakr. Nie zrozumiał, czym jest Ziemia, jaka jest rola wszystkich ludzi na tej planecie względem siebie i kim ja w tym wszystkim jestem. Są to często ludzie, którzy są widzeni jako duchowi nauczyciele.
I dobrze, bo przestrzeń energetyczno-świadomościowa Ziemia, która tylko stałą jest dla naszych ciał, naszych zmysłów, tak naprawdę jest cały czas żywe, pulsujące, wibrujące pole energetyczne. Więc ta Ziemia mieści w sobie, jak w grze, wiele poziomów, czyli wielu ludzi z różnymi poziomami świadomości. Jak wieża Babel, która się rozsypała i ludzie pomieszali się. Jeżeli spojrzymy na państwo, w obrębie którego jest mnóstwo ludzi, na przykład w Stanach Zjednoczonych, mnóstwo ludzi różnych religii, narodowości, ras, to tak samo wygląda Ziemia w temacie samoświadomość. Są tutaj nie tylko byty, kamienie, rośliny, zwierzęta, ale również ludzie w przeróżnym poziomie świadomości. I człowiek, który mówi takie słowa, jest tylko, daje tylko informację, że nadal jego nogi siedzą w trzech dualnych, nieprzepracowanych czakrach, tych niższych, materialnych, tych, które są nami tutaj, reprezentują nas w tym świecie człowiek zwierzęcy. Jest to droga, tak jak droga może żłobek, przedszkole, niższe klasy szkoły podstawowej. Przechodzimy przez nie. Nikt się od razu nie znajduje w szkole średniej. I jeżeli usłyszymy gdzieś, że to Bóg powinien ingerować i jeśli go nie ma, to znaczy tej ingerencji, to znaczy, że to jest jakiś zły Bóg, jacyś źli bogowie, którzy tutaj nami manipulują. Ale my nie jesteśmy jakimiś ofiarami czy niepełnosprawnymi umysłowo, świadomościowo. My jesteśmy tutaj z własnego wyboru po to, żeby idąc powoli żłobek, przedszkole, szkoła podstawowa od tej pierwszej klasy, rozpoznać poprzez każde doświadczenie siebie i zobaczyć konsekwencje Ziemia jest stworzona w sposób doskonały. Skąd mielibyśmy wiedzieć, co w nas jest? Jakie prawdy sobą reprezentujemy? Co ja, struktura energetyczna, jak wibrujący hologram, czym wibruje? Czym śpiewa moja energia? Czym śpiewają moje pola? Jesteśmy jak taki, takie rusztowanie energetyczne z zapisami w polu eterycznym, emocjonalnym, mentalnym, które są związane z trzema dolnymi czakrami. Jakie tam mam zapisy? Skąd mogłabym to wiedzieć? Więc świat jest stworzony w sposób doskonały, bo nie tylko są stare księgi, które nas prowadzą w podpowiedziach. I akurat Biblia mówi, Księga Genesis, stworzenie, która jest uznawana przez wszystkie religie, ale też jest apokalipsa, która mówi o zakończeniu tej zabawy. Jak mamy ją zakończyć? Jak możemy wyjść z tej gry? Tam są podane klucze, które czasami można sobie kupić w jakichś grach. Więc my te klucze mamy dostępne. Zeszliśmy tutaj, żeby rozpoznać siebie jako wibrującą istotę, która ma te szaty, czyli ciała trzy podstawowe, eteryczne, emocjonalne i mentalne, zapisane, możemy nazwać to ubrudzone, bo zapisane przekonaniami świata dualnego, czyli świata zagrożeń, jak zwierzątko. Tu zagrożenie, tu przywarcie, tu lęk, tu cierpienie, tu ból, tu jakieś zagrożenia, tu trzeba ukorzenić się, bo to moje, a jak ktoś przyjdzie, to go zagryzę. To są pozostałości niższych poziomów świadomości. Bezruch, jak skała, czy roślina, która ukorzenia się i nie ma ruchu i czerpie ze słońca i z ziemi, czyli jest zaopiekowana jak dziecko w przedszkolu. Czy zwierzątko, które już jest jak takie dziecko, które sobie radzi i właściwie może nastolatek, który sobie radzi i, i, i troszeczkę już o siebie dba.
Kim jesteśmy? W jakim poziomie świadomości? Czy mamy nadal być dziećmi świadomościowymi i pozwalać żądać, oczekiwać, rozczarowywać się, robić fochy, bo Bóg się nami nie zajął? No to dziecinada, to tylko dziecko może myśleć. Po to mamy obraz widzialny świata, te wszystkie podziały na dzieci dorosłych, na przedszkole, żłobek, przedszkole, szkołę i tak dalej. Po to mamy kobietę i mężczyznę, żebyśmy z tego obrazu czytali i odkrywali tajemnice świata niewidzialnego. Świat jest stworzony w sposób doskonały, bo pokazuje nam zewnętrznym obrazem. Tak jak płótno w kinie ukazuje, co znajduje się w projektorze. Jaki, jaka taśma, jaki film tam jest włożony. Pole jest białe, ekran jest biały. Rzeczywistość jest przezroczysta, czysta. Jest tak naprawdę jak lustro, które, czy jak ten ekran w kinie, które ujawni nam to, w co wierzymy, co uznaliśmy za rzeczywistość, za prawdę, za możliwości. Więc pytanie, na jakim poziomie swojej świadomości jest człowiek, który takie rzeczy mówi? Owszem, są przeróżne słowa, jak ktoś nie wyszedł sam z tych trzech czakr, to będzie uznawał to za prawdy, bo w jego przestrzeni, tego, który jeszcze jest na poziomie trzech czakr dualnych, czyli tego świata zwierzęcego, ochrony, zagrożeń, taki człowiek będzie bardzo spójny z takimi, z takimi słowami, z takimi przekonaniami, bo przecież tam są rozdzielenia, świat dobra i zła, krzywdzących i ofiar. Więc taki człowiek bardzo szybko pójdzie za takimi słowami. I widzimy to w komentarzach, jak ludzie pod jakimi nagraniami wpisują swoje zadowolenie, swoje zrozumienie, a pod jakimi nie. Nadal na pewno wielu z nas jest jeszcze w programie świata dualnego. Ważne, czy wyszliśmy z tych czakr trzech w pełnym zrozumieniu, że Ziemia jest utkana ze światła, że jest żywym organizmem, tak jak każda komórka, cząstka energetyczna jest świadoma, tak samo Ziemia dla naszych ciał wygląda jako stałe dla naszych ciał, dla naszych zmysłów, ale to jest tylko też wibrująca, energetyczna taka matryca.
Zabawa polega na tym, że kiedy schodzimy na tą wyobrażeniową planetę, wchodzimy tutaj i stajemy się uczestnikiem tej gry uznanej za prawdę. Koniec. To wyjście i stanie się duchem. Spojrzenie na tą grę, będąc tutaj, ale z poziomu ducha. Jestem w tym świecie, ale nie jestem już z tego świata, z tych prawd tego świata. Druga czakra to współpraca, że spotkamy tylko tego, kto z jakiegoś powodu reprezentuje nam naszą prawdę jakąś wewnętrzną. Przyszedł do nas jako dar. Przynosi nam jakąś lekcję. Mieliśmy takie zapotrzebowanie. Mówię o tym w nagraniu Tajemnica Zmartwychwstania. Więc pierwsza czakra, ziemia utkana ze światła, jest energetyczną tak naprawdę tylko taką matrycą. Tak jak i nasze ciała. Przyszliśmy pobawić się w tą grę i odkryć, że jesteśmy czystym światłem. Dalej, wszyscy ludzie są również utkani ze światła. Przyszliśmy tutaj, żeby odkryć, że nie krzywdzimy siebie wzajemnie, tylko służymy sobie wzajemnie, współpracujemy. Bo inaczej byśmy nie mieli możliwości poznać, co się w nas znajduje. Trzecia czakra, na którą możemy wejść po przepracowaniu dwóch, to poznawanie, szansa poznawania siebie w przeróżnych tematach. Ale to dzięki tej ziemi. Pierwsza czakra. I dzięki tym ludziom. Druga czakra. Nie bylibyśmy w stanie poznać siebie, gdybyśmy stanęli tu sami. Więc ten świat zewnętrzny jest nam potrzebny w pewnym momencie, żeby zobaczyć, co się odbija w tym lustrze. Nieraz się śmieję, że rano wstaję do łazienki, idę i patrzę w lustro i myślę, że może zobaczę Angelinę Jolie, ale lusterko mi tego nie pokazuje. Rozczarowana? Przecież lusterko odbija tylko moją twarz. Dlaczego jesteśmy rozczarowani tym, co przychodzi w życiu? Dlaczego jesteśmy rozczarowani przeróżnymi historiami? Że Boga nie ma? I pokazał mi w lusterku odbicie mojej twarzy zamiast Angeliny Jolie. O, jaki zły ten tata! Nie ukochał mnie, bo przecież chcę tą Angelinę. No nie mógłby mi pokazać tej Angeliny, bym się ucieszyła. Nie ma Boga. Albo to jest zły Bóg, który mnie krzywdzi. No to jest dziecinada. Ale pamiętajmy, że to, że ktoś wszedł na wyższe poziomy, nie oznacza, że wszyscy tam są.
Nauczyciel w przedszkolu nie wymaga od dzieci, że na taki poziom wejdą jak on. I jest tutaj nas sporo istot, które intensywnie pracują i prawdziwie idą tą ścieżką. Tylko czasami pracuję z takimi ludźmi i oni mówią, że są samotni w tej rzeczywistości, bo są niezrozumiani. No i to jest oczywiste. Zawsze nauczyciele w przedszkolu czy w szkole stanowią mniejszość wobec ilości uczniów. Będziemy w mniejszości i często pojedynczy w swoich rodzinach, bo gdybyśmy byli we dwoje, może byśmy tracili czas na wspólne jakieś marzenia, wyobrażenia. Ale my przyszliśmy do tych rodzin, żeby zająć się przepracowaniem tych programów. Czyli zobaczyć, co się w tym rodzie dzieje i te programy wziąć do pracy. Często ludzie mówią, żeby odrzucić te rodziny, że rodziny są złem, że rodziny są prymitywne, przodkowie. Ale to my dziś mamy czas łaski, czas pełnego zrozumienia, sprzyjająca energia naszej planety i odgórnie zaplanowany czas. Jak w szkole, po czterdziestu pięciu minutach kończy się lekcja, słyszymy dzwonek, czas na przerwę. Jak w teatrze kończy się przedstawienie, czas wstać z fotela. Kończy się czas świata dualnego i zwierzęcego powoli. Przechodzimy w inny, wyższy, człowiek duchowy, który już nie będzie patrzył na zewnątrz, bo już siebie pozna. Jeżeli sobie poznał, już zrobił tą pracę i poznał siebie, zrobił te trzy czakry, poznał siebie w większości, dzięki tej ziemi, dzięki swojemu ciału, dzięki tym ludziom, to przestaje się zajmować tak bardzo światem zewnętrznym, bo już poznał siebie. Więc są dalsze jeszcze prace na dalszych, wyższych czakrach, ale to podstawowe już zostało zrozumiane. Jesteśmy samotni najczęściej, bo jesteśmy pojedynczy, po to, żeby nie tracić czasu na zabawy, tylko wziąć się do pracy nad tematem w danym rodzie. Przecież to piękne. Takie zadanie sobie wybraliśmy.
Zobaczyć programy w danym rodzie i je przemienić. Wznieść energię bez wartości kobiety do wartości kobiety. Z ucieczki w alkohol do świadomego ukorzenienia tutaj i życia, poznania tego życia. Więc to jest piękne. Pamiętajmy jednocześnie, że planeta Ziemia jest jak matka ludzka, która ma kilkoro dzieci. Planeta Ziemia ma ich więcej. Te dzieci są w różnym wieku. Dzieci ludzkiej matki. Tak samo na planecie Ziemia. Ludzie są w różnym poziomie świadomości, w różnym wieku świadomościowym, można by było tak powiedzieć. Nie trzeba się niczemu dziwić. Po prostu jeżeli ktoś mówi takie rzeczy, że Bóg jest zły, albo nie rozumie istoty Boga, bo go nie odkrył w sobie, albo jest w lękach, w walce, w złości, to tylko informacja, że jest w innym poziomie świadomościowym niż my. I tyle. Dzisiaj takie krótkie nagranie po wysłuchaniu fragmentu pewnego nagrania, które dostałam, żeby przypomnieć, że Bóg to my. Stworzyliśmy sobie tą rzeczywistość w taki sposób, żeby ona nam ujawniła w pełni to, co jest w nas. I to jest również program do odkodowania. Nie zły Bóg, który karze, ani nieoczekiwanie, że Bóg nam coś załatwi, tylko jedno pole istnienia, którego fragmentem jest również nasza jaźń, jest doskonałe, jest miłością i najwyższą mądrością. I my z tego naszego dzieciństwa nieświadomości mamy odkryć to w sobie i w pełni objawić, czyli w ten sposób domknąć tutaj naszą naukę. Oczekujesz Boga miłującego? Stań się Nim. Oczekujesz Boga sprawiedliwego? Stań się Nim. Oczekujesz darów z nieba? Stwórz je. Cały świat zewnętrzny, dualny, właśnie uznawał tą zewnętrzność za jedyną prawdę i oczekiwał wciąż od niej. Najlepiej zrzucić odpowiedzialność na Boga. Innych bogów, jaszczurów, jakichś tam jeszcze innych. Ale to jest całkowicie świat stary, dualny. Nowy świat jest jedyny, wewnętrzny, Jak projektor z pełnym zrozumieniem, że to, co w zewnętrzności, jeszcze w jakiś sposób nam służy. Chociażby mój wyjazd do Kalisza. Wszystko jest ku wzrostowi, ku wejściu na wyższy poziom własnego poznania, poznania siebie jako Boga miłującego, Boga mądrości i miłości. Cała droga to droga do źródła w sobie. On jest tutaj i zawsze tutaj był. Cały świat dualny to poszukiwanie na zewnątrz. Nowy świat zaczyna się wtedy, kiedy odkrywamy w sobie źródło. Nie gdzieś tam, ale w sobie, wewnątrz. Niezmierzone zasoby mądrości i miłości, niewyobrażalne, nieograniczone niczym. On tu jestem. Ja jestem. Kiedy odkrywamy w pełni to, świat zewnętrzny jakby traci swoje napięcie, naprężenie, traci swoje wypełnienie, traci swoją wartość, siłę. I tu nie chodzi o świat przyrody, ludzi, chociaż też to już nie jest dla nas tym, do czego biegniemy, ale traci jakby swoje zasób, swoje życie dualny świat zależności, zagrożeń czy potrzeb. Kiedy król odkrywa, że ma królestwo, którym może zarządzić, że zawsze tym królem był, tylko spał lub nie uznawał siebie i nagle może zbudzony powiedzieć: zawsze tu byłem. Bo tajemnica Boga to jest zrozumienie. Ja jestem. Nie ma nic więcej. Ja jestem tu, teraz, początkiem, alfą i omegą, początkiem i końcem, bo również początkiem i końcem poznania samego siebie. Ja jestem tym, który zszedł, który objawił się i który jest również wszędzie w zewnętrzności, bo ją tutaj powołuje ze swojego wyobrażenia o życiu.
To tak jakbyśmy weszli do pustej przestrzeni, która świeci, a ona w miłości jest gotowa objawić nam wszystko, co tylko pomyślimy. Boimy się Baby Jagi, ona się pojawi. Chcemy stworzyć pałac, on się pojawi. Wszystko, co zechcemy, objawione będzie. W tej przestrzeni, kiedy się pojawiamy, ta przestrzeń jest naszym ciałem, naszym polem istnienia, naszymi ciałami, tym, co objawia nam to, co ja jako trzon chcę, uznaję za prawdę, czy chcę objawić. Kiedyś, kiedy dojdziemy do pełni swojego trzonu, zaśmiejemy się i powiemy, fantastycznie było, bo jaki sens jest ciągle spać? Możemy się obudzić jako istota boska, ja jestem, i powiedzieć, zaczynam życie, zaczynam tworzyć i smakować istotę życia. I stwarzamy wszystko, co uznaliśmy i na bazie tego, co do nas przychodzi, żeby skorygować, że nie, już się w to nie chcę bawić. Dobrze, to może tak. O nie, to już też się znudziłem, już to nie jest tym, w co chciałbym się teraz bawić, czym chciałbym się radować. Jak w dobrej restauracji, w której możemy robić przeróżne zamówienia. Co zamówimy, przyniesie kelner. Świat nam objawi, ale kiedyś zrozumiemy to bardzo głęboko, że ten świat to też ja. I nie chodzi o słowa, tylko jak dojdziemy głęboko do swojego wnętrza, w pełni rozpoznamy się we wszystkim. Droga może długa, a może nie. Najważniejsze jest uznać prawdę w sobie i pozwolić, żeby ta prawda najczystsza, pierwotna ujawniła się w nas. Czyli idąc za słowami Jezusa, uznać w sobie całkowitą boskość. Uznajesz, że Bóg jest zły, to zadaj sobie pytanie, dlaczego nadal uważasz siebie za złego?
Uważasz, że Bóg jest niesprawiedliwy? Przyjrzyj się sobie. Może to ty nie jesteś sprawiedliwy? Bo Jezus powiedział jeszcze bardzo ważną rzecz. Nieważne, co w ciebie wejdzie. Ważne, co z ciebie wyjdzie. I dostaliśmy możliwość porozumiewania się słowami słyszalnymi, żeby nie mówić do innych, tylko przede wszystkim usłyszeć, co mówimy. Bo nie chodzi nigdy o zewnętrzny świat. Chodzi zawsze o nas samych. Kiedy odkryjemy to w sobie, świat będzie nam zewnętrzny ujawniał przeróżne jeszcze tajemnice, ale po to, żebyśmy odkrywali je jako własne, wewnętrzne. I po to, żebyśmy je rozkodowali, rozprogramowali, zniwelowali, po to, żeby wewnątrz zostało tylko światło. Bo jest jedno, ja jestem, jedno, chociaż ukryte w wielu formach. Cudownej zabawy życzę Wam, kochani, zabawy w życie, bo być żyjącym jest o wiele ciekawiej niż być śpiącym. Chociaż i czas snu jest czasami potrzebny. Cudownej zabawy w życie, kochani, i do następnego razu.